Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie odbieramy nagrody za Mistrzostwa F U T oraz Division Rivals. E, Za Mistrzostwa F U T wbiłem tylko Silver trójkę, ponieważ grałem tylko tak naprawdę jeden wieczór. Max osiemdziesiąt siedem oceny ogólnej i chciałem trafić minimum tego środkowego obrońcę, ponieważ on jest dobry do S B C. I uwaga, czy trafię go? Trafiłem tego środkowego obrońcę, więc okej. Eee, No i dobra, i to sobie otwieramy teraz paczuszki, może będzie jakiś walkout. osiem pięć Mahrez, więc na pewno paczka na duży plus. Oprócz tego, no nic, nic specjalnego. Tutaj na Quicksell wysyłamy do klubu Mahrez jak najbardziej na plus. Kolejna paczka, a w kolejnej paczce Pocello siedemdziesiąt dziewięć overalla. Tutaj herb Meksyku. Dużo kondycji, no niestety nie zespołowych. Dużo piłkarzy dosyć. Złota paczka piłkarzy premium, a w niej siedemdziesiąt osiem overalla. Więc no ciekawie, w paczce dwadzieścia pięć tysięcy dostajemy overall siedemdziesiąt osiem. A za Division Rivals weźmiemy sobie coinsy, żartuję. Weźmiemy sobie paczuszki. Lecimy mega paka. Oby tutaj coś było fajnego. Dembele osiemdziesiąt cztery. Ok. S P O na S P, S P D na S P. cztery kondycje, więc no nie, nie powiem, nie powiem, nie najgorzej. Ładny strój, ale już go mam. E, I ostatnia paczka, może jakiś walkoucik. Ja bym chciał bardzo walkoucik. A mamy Aleksandra Lacazette osiemdziesiąt pięć overalla. Więc w miarę, w miarę nawet dobrze. Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć.